Mam wrażenie, że jestem jedyną osobą na całym internecie, która ma problem z poziomami trudności. No bo żyjemy w zwariowanych czasach, w których z jednej strony macie grę, której PEGI sugerowałyby, że jest to gra trudna i gra dla wymagających starszych graczy, no bo przecież wymaga szesnastu lat. A no i tematyka też jest dojrzała, bo jest motyw śmierci, jest przemoc, no i ratowanie świata. A potem odwracamy się sto osiemdziesiąt stopni i jest taka gra jak Mario Wonder. Recenzja na kanale. Od trzech lat. Wygląda jak dla pięciolatków. Zero przemocy. Absolutnie stylistycznie krzyczy, wrzeszczy, że jest to gra dla maluchów. Nawet są kwiatki, które dodają nam otuchy, abyśmy przeszli poziomy. Oba tytuły kręcą się w koło mechaniki skakania. To tylko jeden z tytułów karze nas śmiercią absolutną za każdy najmniejszy błąd. I tylko jeden z tytułów wrzuca wyzwanie absolutne, którego w żaden sposób nie da się ułatwić. A w tym drugim tytule możemy sobie wszystko ułatwić, może być super kolorowo i różowo, jesteśmy niezniszczalni, nieśmiertelni i możemy się po prostu cieszyć dobrą zabawą bez jakiegokolwiek wyzwania. Żyć, nie umierać. Obie te gry posiadają poziomy trudności, ale tylko jedna robi to organicznie, a niestety ta druga robi to w sposób, którego nienawidzę.
O, to pewnie dlatego, że jesteś trzydziestoczteroletnim boomerem i lubisz gry retro.
Nie, tak nie jest. Tak właśnie nie jest. To jest najciekawsze. Moje ulubione tytuły to jest Bloodborne, Hollow Knight, Celeste, a może Disco Elysium, który pf, absolutnie, tam nawet nie ma walki, a gra mi się podoba. No i może już zauważyliście, że tytuły, które wymieniłem, właśnie nie mają takiego poziomu trudności. Są to tytuły pozbawione tej opcji na samym początku. Są sposoby, aby sobie grę ułatwić, ale prawda jest taka, że nie, nie mamy tej wyżyganej decyzji na początku. I tak faktycznie poziom trudności wziął się właśnie z gier retro, no bo to w salonach gier chodziło o to, żebyśmy przegrywali, no i żebyśmy wrzucali te pieniądze, tak? Tu chodziło o to, żeby nas po prostu okraść z pieniędzy. To właśnie dlatego gry miały tak ogromne wyzwanie, no chodziło o to, żebyśmy wrzucili te pieniądze i żeby twórcy mogli zarobić. Oczywista oczywistość. Bo to właśnie w tych salonach gier narodził się gracz, narodziła się osoba, która chodziła do salonów gier właśnie szukać wyzwania związanego z grami. Bo jest to w definicji słowa gra. Czynność, którą wykonujesz dla zabawy, często posiadające pewne zasady, w której można wygrać lub przegrać. Więc jak widzicie, jeżeli nie możemy wygrać bądź przegrać w grze, jeżeli nie ma zwycięstwa i przegranej, to to nie jest z definicji gra. Jest to jakiegoś rodzaju interakcja i doświadczenie, bardzo często pozytywne, ale nie jest to stricte gra. Bo aby gra wideo była grą wideo, potrzebna jest interakcja i potrzebne jest wyzwanie. Bez tych dwóch współczynników gra nigdy nie będzie grą. Prosty przykład. Jeżeli włączę Painta i na nim zacznę coś malować, to czy jest to gra?
Nie jest, bo tak, istnieje interakcja, czyli może być gra, w której ja poruszam postacią, ale bez wyzwania nie jest grą. No i ja mogę zrobić z Painta grę, bo jest interakcja, więc mogę wymyśleć, zrób dziesięć kółek w przeciągu minuty. I jest to jakieś wyzwanie. I w tym momencie mamy grę. Grę polegającą na robieniu kółek. Może nie jest to najbardziej wyzywająca gra, ale gra jest. No bo każdy jest inny i każdy ma swój własny pogląd i wizję tego, czym dla niego jest wyzwanie. Bo wielu z Was teraz, kiedy myśli o wyzwaniu, to myśli o czymś takim jak koordynacja oko i ręka i że chodzi o to, żeby po prostu mieć dobry refleks, skakać w grze, umijać ataków, ale przecież wyzwania mogą być na, w różnej formie. Mogą, mogą to być na przykład wyzwanie kreatywności, w którym to musimy się wykazać jakąś kreatywnością podczas budowania czy tworzenia czegoś. Wyzwanie również może być socjalne. Właśnie dobrym przykładem tego może być Disco Elysium. Wyzwaniem również może być eksploracja, po prostu odnajdywanie jakichś rzeczy gdzieś na mapie. Też może być wyzwaniem. Właśnie w Zeldzie dla przykładu wyzwanie polega na tym, aby znaleźć wszystkie świątynie. Nie jest to może zbyt wymagające koordynacji wyzwanie, ale jakieś tam wyzwanie jest. Dla mnie osobiście dobra gra to jest taka, która ma łatwe i klarowne zasady, które nauczę się w mgnieniu oka i je zrozumiem i nigdy nie będą one łamane, ani nigdy nie będą oszukiwane. Musi być dobre wyzwanie. Bez tego dla mnie gra po prostu nie istnieje, nie jest dobra, no. I kiedy mówię wyzwanie, to chodzi mi o specyficzne wyzwanie. Wyzwanie, które zostało stworzone przez twórców dla mnie. Jest to rzucenie rękawic twórców dla nas, dla graczy, abyśmy to my ukończyli ich produkt. Bo wiele produkcji teraz ma coś takiego, co nazywa się Self-Implanted Challenge, czyli wyzwanie, które sam sobie narzucam. Na przykład mogę zawiązać sobie oczy i gra staje się super trudna. Nawet najprostsza gra na świecie staje się ekstremalnie trudna, kiedy nie mamy oczu. <laughs> No i właśnie ta opcja wejścia do menu i włączenia czegoś bądź wyłączenia czegoś, to to nie jest wyzwanie, które zostało dla mnie stworzone przez twórców, to jest wyzwanie, które ja sam muszę sobie z góry ustalić. A to bardzo mi się nie podoba. No bo przecież zadanie twórców jest stworzyć wyzwanie, a moim zadaniem jest to wyzwanie przejść, pokonać, wygrać, przezwyciężyć. Dodam jeszcze, że za wszelką cenę. Denerwuje mnie to, że jest w mojej głowie ciągle ta myśl, że mogę wejść do menu i po prostu wyłączyć jakiekolwiek wyzwanie. W każdej chwili, kiedy tylko mi się to podoba. Tym samym jestem zmuszony do tego, aby właśnie robić te self-implanted challenge, czyli ja sam muszę ten challenge sobie, sam se muszę rzucić rękawice. Nie podoba mi się to. Pierwsze co, kiedy włączę grę i widzę właśnie wybór poziomu, to mam straszną zagwozdkę. Bo gra mówi mi tak: łatwy poziom to jest ten pozbawiony wyzwania. Czy to z definicji nie znaczy, że łatwy poziom znaczy, że to nie będzie gra? I jak mam dokonać tego wyboru, zanim spróbowałem gry?
Twórcy oczekują ode mnie tego, że będę jasnowidzem, który dokładnie wie, na którym poziomie będzie mu się dobrze grało. A ja nie wiem. Nie wiem. I często dokonam jakiegoś wyboru i jestem zadowolony przez kilka godzin, a potem po kilku godzinach grania się zastanawiam, a co gdybym włączył na hardzie? Może bym miał większą frajdę, może by to była inna interakcja z otoczeniem i światem, bo byłoby to inne doświadczenie. Bardzo często te poziomy trudności tak drastycznie się od siebie różnią, że mamy po prostu totalnie inne gry. No i teraz tożsamość gry jest zatracona, a ja jestem zagubiony i nie wiem, który poziom wybrać. Proste przykłady. The Last of Us, przepiękna historia, gameplay jest ok. No ale na poziomie trudnym nie posiadamy instynktu, który pozwala nam widzieć przez ściany. On w ogóle nie istnieje, jest zabrany, nie ma tej mechaniki. Na poziomie łatwym jest ona i można ją włączyć i ona ma bardzo daleki dystans, na normalu ma ten dystans krótszy. To są trzy różne doświadczenia, bo jeżeli ja bym włączył grę na trudnym, to nawet bym nie poznał całej mechaniki związanej właśnie z tym, z tym wymyślonym tam systemem. Kolejny fajny przykład to Crysis, mój, jedna z moich ulubionych strzelanek, gdzie to na poziomie trudnym nasi przeciwnicy mówią w innym języku. Zostali zatrudnieni specjalni aktorzy, żeby podłożyć ten dubbing, żeby zrobić te wszystkie głosy. Ja nawet tego nie wiedziałem, bo oczywiście za Szczyla grałem na tam normalu, nie? A tam mówią po angielsku. Oprócz tego, że nie rozumiemy, jak nasi przeciwnicy się komunikują i o co w ogóle im chodzi, no to oczywiście mamy totalnie inne doświadczenie niż gdy mówią po angielsku.
개미 씨팔놈 내가 찾아나겠어.
W Nier Automata mamy znowuż taki mały niuansik, gdzie to na łatwym nasz robocik automatycznie celuje za nas, więc cała mechanika związana z celowaniem na poziomie łatwym nie istnieje. A w serii Batmana Arkham mamy indykatory, które ostrzegają nas przed atakiem wrogów. Na poziomie trudnym radzimy sobie bez i musimy nauczyć się i wymasterować czytanie ruchów naszych przeciwników. Genialne i zmienia dynamikę gry. W Trek to Yomi też jest fajnie wymyślone, gdzie to na poziomie tym trudnym, czyli tam New Game Plusie, my zadajemy przeciwnikowi jednego strzała, są na jednego strzała i my też jesteśmy na jednego strzała. Więc walka samurajskim mieczem zmienia się w mega realistyczną i totalnie zmienia dynamikę gry. Totalnie. Gra się robi trudna, fajna i fajowska i ponoć taka właśnie miała być od początku. Założenie było takie, że ta gra będzie trudna. Bardzo fajne, pomysłowe, ale widzicie, wiele z tych doświadczeń, wiele z tych mechanik no musieliśmy dokonać decyzji na samym początku gry, zanim poznaliśmy tą grę i musieliśmy zadecydować, na jakim poziomie mamy grać, nie wiedząc, że nas okradają z jakichś fajnych, pomysłowych mechanik. I za to właśnie nie lubię wyboru poziomów trudności, bo bardzo często muszę dokonać ślepego wyboru, w jaką grę chcę zagrać, nie wiedząc tak naprawdę, co te poziomy trudności mają do zaoferowania. A mają do zaoferowania różne doświadczenia. To są totalnie różne doświadczenia i każdy z tych poziomów tak naprawdę jest w jakiś sposób unikatowy i ja, przechodząc grę na którymś z poziomów, czuję się tak, jakbym coś stracił, coś ominął.
Bo najlepsze doświadczenia i historie to są te właśnie, które mam z gier, które poziom trudności mają z góry narzucony, z góry wymyślony i wszyscy my mamy podobne doświadczenia, bo wszyscy my włączyliśmy grę, która miała dokładnie te same zasady. No wyobraźcie sobie na przykład Sekiro i pewnie kojarzycie takiego kolesia, który nazywa się Woo Guy. Wszyscy, którzy grali w Sekiro, wiedzą, o czym mówię, bo wszyscy doświadczyliśmy go w ten sam sposób. Nikt z nas nie włączył tego na łatwym i ten, ten, to doświadczenie nie było inne. Jest to bardzo proste, chodzimy po dachach, jesteśmy już tacy, no, umierający, jest naprawdę ciężko, bo walczymy z trudnymi nowymi przeciwnikami, mamy mało życia i ni stąd, ni zowąd wylatuje Woohoo Guy! Większość z nas po prostu zginęła od razu, niektórym się udało tam na włosku przeżyć, ale wszyscy poczuli ten zastrzyk niesamowitej adrenaliny, niesamowite uczucie i niesamowite przeżycie, że taką nam niespodziankę gra zrobiła i taki to jest, wiecie, taki trochę cheap, tani jumpscare, ale skuteczny i działa. A na poziomie łatwym jakby to mogło wyglądać? Że idziemy i co, pojawia się nam wykrzyknik nad głową, zanim się to wydarzy, żeby nas ostrzec? To nie jest to samo doświadczenie. Ten przeciwnik nie trafia w nas, rzadziej trafia, ma gorsze celowanie i statystyka celowania jest zaniżona i może w nas nie trafił. Zabrane i zniszczone doświadczenie. A może po prostu zabrałby nam tylko kapkę życia, mniejszą ilość. Czemu od razu zabijać? Czemu od razu tak drastycznie? Niech tylko troszkę zabierze. To wtedy byście tego momentu nie pamiętali i pamiętalibyście go jako zadrapanie podczas chodzenia przez las. To nie było, to nie, to nieważne, no gdzieś tam się zadrapałem, no co, co. Ten moment jest tak pamiętliwy, bo jest tak drastyczny, jest tak pełen ekspresji i to jest to przeżycie właśnie, to jest coś, co przeżyliśmy. To jest jeden z miliona przykładów właśnie tego, jak poziom trudności obrabowałby nas z tego fajnego doświadczenia. I wielu graczy myli właśnie doświadczenia, które przytrafiły się nam podczas grania, z doświadczeniami, które przytrafiły się naszym postaciom, naszym bohaterom, których oglądamy ich perypetie na ekranie. Gdzie najbardziej pamiętliwe i pełne emocji momenty to są momenty, które obejrzeliśmy, które przytrafiły się naszym bohaterom, Peterowi, a nie momenty, które my przeżyliśmy jako gracz. I to jest bardzo częsty problem, który pojawia się w wysokobudżetowych grach, że my oglądamy trudne rzeczy dziejące się naszemu bohaterowi, ale my jako gracze mamy bardzo łatwy, prosty gameplay i tak naprawdę jest drastyczna różnica między tym, co się przytrafia naszemu bohaterowi na ekranie, a tym, co przytrafia się nam, kiedy siedzimy w domu. I cała idea grania idzie do śmietnika, bo zamiast ja przeżywać swoje własne momenty, przeżywać swoje własne emocje, że to ja pokonałem Ornstein i Smougha za pierwszym razem w Dark Soulsie, bez pomocy, wszedłem tam bez fiolek i tak go pokonałem, w ogóle mówię, ale łatwy boss. A parę miesięcy później wróciłem do Dark Soulsa i Ornstein i Smough zajął mi siedem dni.
To było moje przeżycie. A właśnie złym przykładem i świetnym przykładem jest to, kiedy gramy w jakąś grę i walczymy z bossem i walka jest naprawdę emocjonująca, już czas go pokonać i w momencie, gdy już pokonaliśmy i zbiliśmy mu cały pasek zdrowia, włącza się filmik, który pokazuje, że przegraliśmy. Dosłownie w ostatnim ruchu nas tam pokonał, <laughs> bo fabuła tego wymagała, a nasze przeżycie zeszło na drugi plan. To nie jest moja interakcja. Ja nie wchodzę w interakcję w grze i nie mam własnych historii do opowiedzenia. Opowiadam historię postaci z gry, bo w interakcji chodzi o to, aby tworzyć własne emocje, a nie o to, aby oglądać czyjeś emocje na ekranie. I gdy widzę na łatwym, to jest poziom trudności, aby przeżyć historię, to se myślę, to jest poziom trudności, aby obejrzeć film. I dla przykładu poziom organiczny ma właśnie Mario. No i Mario nie ma jako takiego wyboru poziomów trudności na początku. Na początku gry nie ma opcji, która odcięłaby nas od tych innych mechanik. Te wszystkie mechaniki z łatwego i z trudnego są zawarte w jednej grze Mario. I dlatego nazywa się to poziom organiczny, ponieważ ja, grając w tą samą grę co ty, mogę wybrać trudne poziomy bądź łatwe poziomy. To jest właśnie organiczny poziom trudności, który jest fantastyczny i każda gra powinna tak naprawdę być w ten sposób skonstruowana, a nie powinna być rozbita i rozdarta na kilka innych minigier i każda z nich jest troszeczkę inna, co mi się nie podoba i za to nienawidzę poziomów trudności. Ale mało tego, bo widzicie, organiczny poziom trudności robi coś magicznego. Wielu graczy rozpoczyna z myślą, że będzie grać tylko te łatwe poziomy, no bo nie ma tych umiejętności, aby zagrać w pięć gwiazdek, więc grają w jednogwiazdkowe poziomy, potem w dwu, potem w trzy i w pewnym momencie, zanim się nie obrócimy, jesteśmy na tyle dobrymi graczami, że możemy zagrać w najtrudniejsze poziomy w Mario. Jak ktoś mi mówi, że on ukończył Mario i że zrobił wszystko w tej grze i że zrobił special levele, te najtrudniejsze levele, to ja wiem, że on zrobił dokładnie te same levele co ja i że dzielimy te same emocje. A jak, a jak widzę kogoś, że jest w stanie przejść Dark Soulsa bez otrzymywania obrażeń w kilka godzin, no to od razu mam mój szacunek, bo wiem, ile czasu i ile dedykacji trzeba poświęcić, aby tego dokonać, a nie po prostu zrobić to na poziomie easy.
Co ty pierdolisz? Poziom łatwy jest zajebisty. Przecież to to chodzi, żeby się relaksować.
Mówisz tak, bo grasz na łatwym. I to jest właśnie powód, dlaczego tak wiele osób będzie bronić poziom łatwy i uważają, że to tak ma być, ja po pracy lubię przyjść i się odprężyć w grze, w której mam interakcję, ale nie mam wyzwania, czyli tak naprawdę nie lubisz gier, lubisz po prostu obejrzeć jakiś fajny film. I nie ma w tym nic złego. Naprawdę, bo ja też czasami lubię mieć interaktywne doświadczenia, a nie męczyć się i nie robić sobie wyzwania. Każdy ma lepsze i gorsze dnie.
Problem mój jest taki, że te interaktywne wyzwania nie do końca są grami, a nie takimi prawdziwymi grami. A ja lubię prawdziwe gry. Dzięki, że oglądałeś ten filmik, mam nadzieję, że Ci się spodobał. Chciałem tylko się podzielić z Wami, dlaczego to ja osobiście nie lubię poziomów trudności w grach i wolę gry po prostu te, które tej opcji nie mają. Czuję się jakiś pełniejszy, spełniony, a przede wszystkim czuję, że jeżeli Ty przeszedłeś Bloodborne'a i ja przeszedłem Bloodborne'a, to mieliśmy to samo doświadczenie, przeżyliśmy ten sam świat i w jakiś sposób jesteśmy braćmi. Bo jedna z najważniejszych lekcji z dzisiejszego filmiku to jest to, że gry powinny łączyć, a nie dzielić. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia na kolejnym, <laughs> ale się nagadałem. <laughs>